No witam, witam. Dzisiejszy poradnik będzie szybki. Pewnie zauważyliście, że ostatnim razem nasz interfejs zostawiał wiele do życzenia. No to właśnie dzisiaj pokażę Wam w kilka minut, jak prostym sposobem delikatnie to poprawić. W Canvas Layer przekształcamy strukturę naszych nodów na następującą. Panel container, a w środku H-box container. I w środku umieszczamy interesujące nas informacje. Wyjaśnienie, już spieszę z pomocą. Panel container to kontener typu panel, który nie pozwala swoim dzieciom wyjść poza jego granice lub też rozszerza się tak, by zawsze być pojemnikiem dla elementów w środku. Rozmieszczamy go na górze za pomocą przycisków, o których wspominałem w poprzednim odcinku, rozciągając go na górnej krawędzi i umieszczamy w nim kolejne H-box container, które będą zawierały informacje, które tam chcemy umieścić, czyli w tym przypadku ilość monetek, indeks poziomu, który na razie jest zmyślony, czyli jak w Mario powiedzmy jeden jeden i mały selaucik, kto zrobił ten poradnik, tak jakbyście nie wiedzieli. Po tej operacji musimy poprawić nasze zmienne, bo zmieniła się struktura i program nie za bardzo wie, gdzie są odpowiednie elementy. Jak ostatnim razem przeciągamy element i przy upuszczeniu wciskamy kontrol i utworzy nam to automatycznie zmienną, którą podmieniamy z poprzednią. Teraz zmieńmy sobie czcionkę tekstu, czyli pobieramy sobie z Google Fonts jakąś, która nas interesuje, przeciągamy do edytora, po czym na elemencie nadrzędnym, czyli na panel container, tworzymy sobie szablon, czyli theme, theme, w którym przypiszemy właśnie tę czcionkę. Żeby ilość monetek nie poruszała resztą elementów, możemy nadać jej minimalną szerokość. W ustawieniach tego labela znajdziecie na to, na to pole w zakładce Layout. Zauważcie, że po każdym resecie resetuje nam się ilość monetek w interfejsie. Lecz w globalu przechowujemy ją niezależnie, więc pamięta, ile monetek zebrał gracz. Żeby liczba zawsze pokazywała się odpowiednio, dodajemy funkcję ready do gracza, która wywołuje się, kiedy ten node jest gotowy, jak sama nazwa wskazuje. Przenosimy naszą zmienną na górę i onReady przypisujemy liczbę monetek jako tekst do tego labelu. No jak możesz, lubisz materiały o tworzeniu gier, to zostaw subskrypcję, pomaga mi to mega. Lecimy dalej.
Teraz ten napis przegrałeś. No, wygląda on słabo. Przenieśmy go więc do Canvas Layer, żeby pojawiał się niezależnie od tego, gdzie jest gracz. I nadajmy mu jakiś inny wygląd. Aby to zrobić, zapiszmy sobie najpierw szablon z panel container jako main, czyli nasz główny szablon. Oczywiście nazwa jest yy, dowolna. Gdy już to zrobimy, możemy przyciskiem Quick Load załadować go też dla Dead Label, którego używamy właśnie, gdy postać nie żyje. Czcionka zmieniła się automatycznie, no i zmieńmy troszkę ten tekst. W tej czcionce, którą wybrałem, polskie znaki wyglądają trochę słabo, więc nie przejmujmy się zanadto. Umieszczamy Dead Label na środku ekranu. W Theme Overrides przypisujemy mu większą wielkość czcionki i ustawiamy też Text Outline, żeby miało czarną obramówkę. Ustawiamy, by domyślnie się nie pojawiał i aktualizujemy zmienną w skrypcie gracza. No i to by było na tyle. To był szybki poradniczek. Dzięki za oglądanie. Ja jestem HnyDEV, a to był poradnik z Godota. Nara.